Cześć, tutaj Justyna, witam Was serdecznie i zapraszam na tutorial. Dzisiaj ozdobimy sobie dwa pudełeczka na czekoladę Ritter Sport. Są to gotowe bazy od Goldbox. Ja wybrałam sobie dwa kolory. Jest to taki delikatny pudrowy róż i taki niebieski. Jak się zapewne domyślacie, jeden będzie dla dziewczynki, drugi będzie dla chłopca. Tutaj już jedno pudełeczko sobie opisałam, jakie wymiary ma i po prostu będzie mi łatwiej docinać teraz papier. Wszystkie moje papiery będę docinała o 3 mm mniejsze, aby powstała taka delikatna rameczka. Jeszcze żeby po prostu było widać ten papier mój bazowy. Tak jak wspominałam, te pudełeczka są dedykowane małym czekoladom Ritter, czyli te czekoladki tutaj idealnie pasują nam w te pudełeczka, ale oczywiście możemy je wykorzystać również w inny sposób. Możemy wykorzystywać je na przykład jako pudełeczka na maty, na zdjęcia i tutaj po prostu tylko jakieś maty czy same zdjęcia wsadzać do środka. Możemy wykorzystać na jakieś małe pamiątki. W albumach można je również wykorzystywać, te pudełeczka. Naprawdę zastosowań ma dość sporo, więc naprawdę te pudełeczka są świetne. Zresztą zobaczycie, jak fajnie będą się prezentowały na końcu. My dzisiaj ozdobimy je sobie naprawdę w delikatny sposób. Będzie takie łatwe, proste zdobienie. A do oklejenia pudełeczek wykorzystam dzisiaj kolekcję Leśni Przyjaciele od Craft O'Clock. Tą kolekcję znajdziecie w sklepie Craft Corner. I tutaj ta kolekcja prezentuje się w ten sposób. Jest naprawdę piękna. Takie małe słodziaki.
I tutaj oprócz tej kolekcji przygotowałam sobie również powycinane różne elementy. Spójrzcie, mam tego naprawdę sporo. Są to takie różne, różne grafiki z kolekcji. Tutaj mam również napisy od Craft O'Clock. To jest z jakiegoś arkusza, był taki arkusik cały, ale nie pamiętam, co to był za arkusz, jaki miał numer. W każdym bądź razie, jeżeli jesteście ciekawi, to na pewno na stronie Craft O'Clock znajdziecie te napisy. Oprócz nich potrzebuję oczywiście klej, potrzebuję nożyczki. Przygotowałam sobie również moje pudełeczko ze wstążeczkami vintage i wydaje mi się, że będę używała tego różu, może ten błękitny. Ale zobaczymy w trakcie tworzenia. Po prostu chciałabym dołożyć to jako ozdobę na moje wieczko. I mam również kilka tekturek, takich wianuszków. Wszystkie są od Tekturkowo. Myślę, że wykorzystam je również na wieczku. I jeszcze dodatkowo jako dystans przygotowałam sobie różne takie ścinki z birmaty. Birmata ma 1 mm. I mam tutaj również tekturę introligatorską 2 mm. Także myślę, że coś z tego wykorzystam na dystanse. I będzie mi potrzebna gilotyna. Ja mam swoją gilotynę z Tonic Studios i ona sobie tutaj z boczku stoi. I co? I ja już biorę się do pracy. Życzę Wam miłego oglądania i żegnam się z Wami. Włączę Wam teraz muzyczkę, a ja będę pracować. Także do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć. Dajcie znać, czy Wam się podobał tutorial. Miłego oglądania.